Cześć Drunio, co tam u ciebie? Przecież widzę, że to ty na multikoncie, downie. <laughs> Już myślisz, że jesteś krok do przodu? A nawet nie kapnąłeś się, że wysyłając kurwa maila nawet naznaczyłeś adres IP swój kurwa. Bo wysłałeś maila na trackingowy e-mail, chłopie. <laughs> Z pełnym dostępem do wszystkiego. Więc well played, bro. Chciałeś strollować, a zostałeś strollowany. Już mamy wszystkie informacje, stare, o tobie. Wanda do mnie Drunio wbił, wiesz?
No.
Ale z drugiego konta.
No widzisz.
Myślał, że jest cwany i że tego nie widać, wiesz?
Mateusz, on nie myślał.
No nie myślał, no. Ale Drunio, dlaczego przestałeś pisać? Obsrałeś się, kurwa? Bo teraz już właśnie tak jakby czekamy, stary, na zwieńczenie całej sytuacji. No i te maile, które tam wysłałeś do Amandy i te komentarze nieprzychylne zarówno na mój temat, jak i jej. No to już właśnie będziemy do twojego pracodawcy teraz kierować i zobaczymy, co on powie na ten temat. Zobaczymy. Bo tak się niestety skończy, synek, twoje kozaczenie. <laughs> Wysłałeś maila z pełni trakowalnego maila. Wysłałeś, stary, wiadomości z konta, na którym kurwa mieć swoje zdjęcie, które już notabene usunąłeś. Do którego też oczywiście kurwa mamy dostęp. Ja już, Drunio, wszystko o tobie wiem, co powinienem wiedzieć.
Wiemy, w jakim mieście mieszkasz.
No. Znaczy kurwa wiemy, w jakim mieście mieszkasz. Nawet trochę więcej wiemy.
Trochę więcej też.
Więc czekamy na rozwój sytuacji. No chyba, że nas przeprosisz ładnie, nie? Jak ładnie przeprosisz, to może przemyślimy jeszcze raz, czy faktycznie chcemy kierować te rzeczy do maila do twojego pracodawcy, który mimo wszystko jest ogólnie dostępny. No ale skoro tam pracujesz, to powinieneś o tym wiedzieć, nie? O, już zmienił nick Amanda. <laughs> Pierdolę, kurwa.
Co kurwa?
Zmienił nick na inny, już go wyczaili.
O nie, serio?
Widzisz, stary, ile my jesteśmy przed tobą? A ty myślisz, że jesteś mistrzem zbrodni. No ale niestety, stary, zadarłeś z osobami, z którymi nie powinieneś zadzierać. Ja jestem zawziętym skurwielem i jeżeli próbujesz, stary, mi albo mojej dziewczynie robić pod górkę, próbujesz nas zastraszać,
No.
To posłuchaj,
No to na pewno słyszałeś takie określenie jak kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie.
mam nadzieję, jak to się zwracałeś do mnie, kochana myszko, że jesteś zadowolony i zdajesz sobie sprawę z konsekwencji, ale wiedz, że trafiłeś na bardzo nieodpowiednie osoby,
Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. No.
bo ja nie zostawiam w ten sposób spraw.
Tak jak pisałeś, że kurwa gangsterem jestem, to właśnie tak możesz...
Nie pozwalam się jakimś petom obrażać i zastraszać. A kolejna sprawa, kochana myszko, jeżeli już kurwa zastraszasz kogoś urzędem skarbowym, to sprawdź, czy ktoś na pewno mieszka w Polsce.
Gdzie mieszka? No.
Bo wyszedłeś po prostu, słuchaj, twoja wiadomość lata po prostu po Discordzie, wyszedłeś na takiego idiotę, że już połowa Twitcha cię poznała, wiesz?
<laughs> Wyszedłeś na idiotę.
Wiemy o tobie więcej niż ci się wydaje i naprawdę trafiłeś na bardzo nieodpowiednie osoby, na zawziętych skurwysynów, którzy nie zostawiają takich spraw bez echa.
<laughs> No. Jak chcesz, to sobie możesz do mnie wbić na grupę na Facebooka i zobaczyć, jak takie sprawy się kończą. Już nie jeden taki kurwa ped jak ty wysyłał filmik z przeprosinami, wiesz, płacząc, kurwa. <laughs> Już stary nie jednego takiego kurwa leszczyka namierzyliśmy.
Bo takie zastraszanie jest karalne, więc szkoda, że twoi kumple od golfa ci tego nie powiedzieli.
I przedstawiliśmy mu, jak wygląda sytuacja. <laughs> Drunio, no gdzie jesteś? Halo, czekamy. No przecież przed chwilą wszedłeś i chciałeś coś pisać. Ale sobie, chłopie, narobiłeś, kurwa, kwasu.
Ej, ale ja widzę, że to konto jest zawieszone lub nieaktywne.
<laughs> No tak, bo zmienił już Amanda cyfry.
A, bo on zmienił z 6.7 na 7.6 na 6.7.
Zmienił z... No. A jak tam się dzisiaj, Drunio, V and Her Heart oglądało? Spoko content, czy nie? Też ją wyzywałeś tak jak Amandę?
Wiesz, u Patrycji pisałeś I your lover, więc <laughs> well.
<laughs>
A cóż to u diabła
Cytuję,
Chłopie, kurwa.
jest?
I your lover, więc zdarza się i tak.
No. Twoja aktywność w internecie została w pełni zinwigilowana.
W pełni.
Więc jak będzie? Mamy ciągnąć temat po swojemu, czy ładnie przeprosisz zarówno mnie i Amandę? <laughs>
Także no, podsumowując, no to co?
Czyli ciągniemy Drunio po swojemu, nie ma problemu, kurwa. Nie ma problemu.
Prawnik został poinformowany, bo sobie na zastraszanie nie pozwalamy. No i tyle, no, sprawa jest w toku.
No. Nadstawiaj dupę, kurwa. Już tam lepiej naucz się golić do lusterka.
Możesz się wypiąć i nasmarować. Możesz ją nasmarować mydełkiem.
Lepiej już naucz się, stary, golić dupę do lusterka, bo w pierdlu cię...
Kurwa, nie mogę, ale beka, nie? Czaty. <laughs>
Klarownej. X23.
Znowu jakiś odklejeniec, no. Ten typ, co wysyłał maila do Amandy. Ale kurwa, jak szybko zamilkł, nie?
Bardzo szybko właśnie.
<laughs> Kurwa, no jak tylko został zdemaskowany, kilka informacji dostał na swój temat.
Wiesz co, ale kurczę, tak. Powiem ci, Mateusz, że on cię oglądał ponad godzinę. On chyba lubi twój content.
Chyba lubi, chyba mu się podoba.
Podoba mu się, bo on jak godzinę siedzieć na czyimś kanale i zapewne dalej to robi, tylko siedzi jak taki szczur pod miotłą.
No.
<clears throat> O kurwa.
Czy u innych streamerów są takie odklejki? Wiesz co, ja ci powiem tak, mi się wydaje, ale to właśnie ci więcej powiedzą użytkownicy, inni.
Właśnie.
Ja wam powiem tak, takie odklejki się na pewno zdarzają, tylko tam są kurwa puszczane bokiem, nie? To wiecie, to przeleci w całym ferworze czatu, ktoś dostaje instant bana od moderatora czy coś, nie?
Właśnie, dobra, czat. Czy są odklejki?
A tutaj ja tam wywołuję taką kurwę z czatu i się popastwię nad nią. No to odklejka część kontentu, <laughs> kurwa, wyjaśnianie Maćków, ja pierdolę.
Ale właśnie są też takie odklejki
Każdym razem jak z kimś się kłócimy na jakiś temat albo wchodzimy w jakąś konwersację i są giga wkurwieni, że nie są w stanie czegoś dorzucić, bo nie mają wiedzy i są giga wkurwieni, bo chcieliby nam utrzeć nosa, a nie mogą. No i to są takie przypadki, że ktoś sobie uprawia taki kurwa pół roku hate watching, a potem już w nim pęka i no wylewa się wszystko w chuj, nie?
w wieku praktycznie mojego ojca, który nie ma życia, jak go musiało zapiec, że on tu wrócił w ogóle dzisiaj, że on siedział u mnie, wiesz, bez followa, oglądał i w końcu, kurwa, się wylało.
No Amanda, no to już chory psychicznie chyba człowiek, nie?
To jest chyba, że on wrócił, że on jeszcze, kurwa, wrócił. I jest tak po prostu nieprzystosowany społecznie.
Amanda, mówimy o kolesi, który zaczyna konwersację z randomową dziewczyną. Hej piękna, no kurwa.
Hej, piękna.
Za coś takiego to <laughs> coś też kurwa, nie wiem, powinien być jakiś zakaz rozmnażania się, nie? <laughs> Jak ktoś w taki sposób <laughs> traktuje kurwa dziewczyny.
Hej, piękna.
Ty myślał, że przykozaczy, kurwa. Po jednej wiadomości już, elo. Czy będzie pisane do pracodawcy? No pewnie, jak kurwa się nie odezwie, nie przeprosi, to będzie pisane do pracodawcy, kurwa.
Kurwa.
Nie po to tyle zadania domowego odrobiliśmy, żeby go kurwa namierzyć. Wszystko ma debil upublicznione.
To są informacje, które sam podłożył poniekąd.
No.
Sprawdzać, kogo ogląda i zobaczyć, co pisze u kogoś na przykład.
Będzie pisane, kurwa. Zobaczymy, co powiedzą. Zobaczymy, co powiedzą. Jak zareagują. No bo przecież Drunio pisał, że jest kimś, kurwa.
A ciekawi mnie najbardziej, czy sprawdził, czy my te podatki odprowadzamy.
Że ma ważne stanowisko. No. O co chodzi? Co za drama? Żadna drama, kurwa.
Nie ma dramy.
Wyjaśniamy prostego frajera z czatu. Na żywo to by się go tak wyjaśnił, o. Kurwa, o. <laughs> Taka prawda. Czy ktoś w skrócie opowieść? No to w skrócie 3 dni temu był u Amandy typ, daj mi podnosić bez free for all. Był u Amandy typ, co zaczął wiadomość, zaczął z nią pisanie od hej piękna.
Dobra, dobra.
Potem się coś powpierdalał chwilę. Coś mu Amanda odpowiedziała, to ją zaczął wyzywać jak taki typowy spermiarz, nie? No bo tak się zachowują tacy spermiarze. Jak się dostać do naszej paczki satanistycznej? Trzeba złożyć ofiarę? Nie, trzeba się zwalić na podłogę i to zlizać.